Najśmieszniejsze momenty Minecraft. Siema widzowie, z tej strony Stachson i w ogóle nie wiem, czy one będą najśmieszniejsze, wpisałem po prostu na YouTubie najśmieszniejsze. Jak widać po miniaturce widziałem takie, też było zdjęcie, więc po prostu to by zobaczyłem, więc uznałem, że to będzie bardzo śmieszne. Pierwsze wiem, co się akurat wydarzy, bo to oglądałem, przepraszam was, ale widzowie, mam trzy życia, jeśli stracę trzy życia, film się kończy, po prostu przegrywam film. No i akurat i tak go po czasie skończę, bo trwa 50 minut, dlatego łapka, sub i oglądajmy. To widziałem akurat, więc to mnie nie rozśmieszy, ale dobra. Jest, położył jakiś typek emeraldy na slajma i wystrzelił go w górę, do słońca. I patrzcie teraz. Ten już nie ma twarzy tu, bo ma tu. To jest na miniaturce. To jest piękne. To nie było zaśmianie, że powiedziałem akurat takim głosem. Dobra. Tego już nie widziałem. Skacze, dobra. Dostał HP. Okej. Zrobił wind. Co się odbija? Ja tego nie używałem nigdy. Co jest? Ej, dobra, tak, tak. Muszę to sprawdzić. Okej, to było tak pięknie. Dobra, buduje się jakiś typek albo typiara do góry. Dobra. I co? Okej. Co się stało z tymi... Co? Ej, dobra, taki... Ej, to jest... Ja myślałem, że on się obetnie na pół i będzie połowa jego jeździła tym... To no. Dobra, zrobił beacona. Idzie Steve. Dobra, to będzie śmieszne naprawdę, nie? Ja się zaraz zaśmieję. Ja myślałam, że to będzie jakieś łatwiejsze, ale mnie to serio śmieszy powoli. Dobra. Sadzi drzewo. Drzewo duże jest. Dobra, zrobię. Czemu? Dobra, widzowie, straciłem... Uwaga. Straciłem jedno życie. Mam dwa życia, no ale czy to nie jest głupie?
Znaczy to nie jest głupie. Więc dobra, tak, straciłem jedno życie, ma dwa życia. Dobra, to serio będzie... Dobra, ale teraz już się nie będę śmiał z takich chyba głupot. Dobra, to ten sam domek co wtedy. Położył łóżko. Pojawił się villager. Położył się. Poszedł spać. Nie, i to żaba go zje. No stówę. Ej, chwilę, ja coś muszę ogólnie sprawdzić. Bo mi... Wiedziałem, że mi nie działa. Chwila. Dobra, wróciłem. Oglądamy. Dobra, jest Steve'ek. Łowi ryby. Dobra, musiałem sprawdzić, czy działa. Co on złowił? Aha, złowił blok wody. Okej, położył blok wody na wodę. Usiądzie na tą wodę i będzie... Może to jednak będzie na miniaturce, widzowie, bo szczerze, jeszcze nie zrobiłem tej miniaturki i to chyba bardziej mi się podoba. Więc chyba, czekajcie. Dobra. Dobra, no i popłynął, dobra. Idzie Steve ze Steve'em. Dobra, zerwał kwiatka. Położył te... I włożył, tak, i ten Steve będzie ten. No. W ogóle chciałbym wejść kiedyś do takiego ula. Ciekawe, jak tam jest. Dobra. Biegnie jakiś Steve'ek sobie. I dobra, te niektóre filmy są tak głupie, nie? Co on robi? Co oni robią? O nie. Oni nie wiedzieli, że tak się nie robi. W sumie ja też nie wiem, że tak się... Jaka wielka czarna dziura, co jest? Dobra, znowu ten sam domek. Wchodzą na drabinkę do góry, są na dachu. Położył ten blok taki.
Dobra, to też mi się w sumie podoba. Cyk. To też jest głupie. Gdzie on jest? Sorry, że ja tak klikam, ale to z przyzwyczajenia. A on zniknął, dobra. Idzie do góry. Co tam robi kowadło? Co on... O, poleciał, co jest? Dobra, idą. To jest ta nowsza wersja już, bo są te... Nie wiem, jak to się nazywa do końca. Czemu go wciągnął? Okej. To wcale nie było śmieszne. Co? Dobra, ej, jestem na tym. Jestem serio blisko, żeby się zaśmiać. Dobra, uff. Ej, ale było mega blisko. Dobra, daję mu jedzenie. W zasadzie mi... <laughs> Dobra. <laughs> Nie mogę. Czemu ja się śmieję z takich... No w zasadzie mięso i... <laughs> Ej, nie, dobra, widzowie, naprawdę. Ja tego nie robię specjalnie, ale mnie to po prostu bawi. To jest takie niemądre. Ludzie, którzy to stworzyli, są naprawdę mądrzy. Zasadził mięso i wyszła świnia z tego mięsa, no bo ją tym, jak to się nazywa, no tym czymś, co się kością robi. Mączką kostną. Zrobił, żeby była większa i wyszła świnka. Nie no, naprawdę. I to mi rozśmieszyło. Dobra, oglądajmy dalej. Dobra, proszę, usiadł na tej śwince, tak. Dobra, to już nie jest śmieszne ogólnie, bo... Widzowie, lecimy dalej. Dobra, co ja? Ej, co? Na tą reklamę, dobra. Rzucił to oczko. Piorun traf. Co to wyszło? Co to jest? O jest.
Dał mu Steve'a. I ten Steve poleciał. I wróci. Dobra. Nie no, ej, serio? Nie spodziewałem się, że to będzie takie dobre. Dla mnie. Bo to mnie <laughs> serio rozśmieszyło. Dobra, widzowie, no straciłem wszystkie życia, dlatego, widzowie, subskrybujcie kanał, łapki w górę i co? Widzimy się jutro, pojutrze lub po pojutrze. Trzymajcie się, do zobaczenia. Game over. Elo!